Czy smartwatch za mniej niż dwieście złotych ma w ogóle sens? A może to tylko kompletna strata waszych pieniędzy, która skończy się kolejnym nieużywanym gadżetem w szufladzie? Dziś na tapetę bierzemy smartwatcha JOYROOM Classic Series J R F C dwa, który kusi niską ceną i podstawowymi funkcjami. Sprawdźmy, czy warto dać mu szansę. Takie pierwsze szybkie wrażenia. Zaskoczył mnie ten niby taki skórzany pasek w zestawie, bo to sprawia, że ten zegarek sprawdzi się też przy powiedzmy bardziej takich formalnych okazjach. Podoba mi się kolor zegarka, nazwany przez producenta Space Gray, no i duży czytelny wyświetlacz. Oczywiście są też rzeczy, które nie do końca mi się podobają, ale do tego też przejdziemy. I zanim to zrobimy, pełna transparentność, zegarek dostałem od firmy JOYROOM, abym mógł przygotować ten materiał. Materiał nie był autoryzowany przed publikacją i link do produktu znajdziecie w opisie pod tym filmem. W pudełku znajdziemy oczywiście sam zegarek. Jest przewód ze stacją do ładowania zegarka, jest dodatkowy niby skórzany pasek i jest też spora instrukcja, w której też znajdziemy język polski. Ja mam wersję Space Gray z czarnym paskiem, ale jest też wersja Moonlight Silver z brązowym paskiem i zegarek ma wyświetlacz T F T o przekątnej jeden przecinek czterdzieści sześć cala z obsługą dotykową. Rozdzielczość ekranów to trzysta sześćdziesiąt na trzysta sześćdziesiąt pikseli. Powierzchnia wyświetlania nie pokrywa całej powierzchni tarczy, bo mamy czarną ramkę i nadrukowane też oznaczenie tarczy. Całość ma średnicę w okolicach pięciu centymetrów i to jest kwestia preferencji, ale mi rez-, rozmiar tego zegarka odpowiadał. I jest też powiedzmy odpowiedniej grubości, niecałe dwanaście milimetrów. Prostym językiem, no nie będzie mocno odstawał od nadgarstka. Zegarek też jest wodoszczelny do dziesięciu metrów, więc możemy śmiało w nim myć ręce. I co do ekranu, to nigdzie nie znalazłem informacji, żeby był wzmacniany, więc trzeba się liczyć z rysami. I u mnie pierwsza pojawiła się już po kilku dniach. Kąty widzenia wyświetlacza są przyzwoite, wyświetlacz nie ma funkcji Always on Display i nie ma też automatycznego ustawiania jasności, ale jasność możemy ustawić z poziomu menu i co do jasności to nigdzie nie doszukałem się konkretnych wartości, ale w taki zimowy dzień, jak widzicie na przykładzie, no idzie odczytać, e, z niego informacje, więc jasność jest akceptowalna. Latem przy mocnym słońcu może być z tym zdecydowanie gorzej. I od spodu mamy piny do ładowania oraz czujniki do podstawowych pomiarów, które sobie omówimy w dalszej części. I do sterowania mamy jedno pokrętło, które też można wcisnąć i to jest główna metoda sterowania tym zegarkiem, ale jest też dodatkowy przycisk, na przykład żebyśmy szybko mogli wywołać trening, no i sterować możemy też z poziomu ekranu dotykowego. Ładujemy zegarek poprzez położenie go na stacji ładującej. Bateria o pojemności trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin.
Według specyfikacji pozwala na pracę do dwunastu dni na jednym ładowaniu. Mi to zawsze ciężko ocenić, bo jak testuję już jakiś zegarek, to sporo się nim bawię, ale jak ustawiłem jasność na maksymalną wartość, włączyłem wszystkie funkcje, włącznie z regularnym pomiarem tętna i jakości snu, no to zegarek padł mi po trzech dniach, nie dwunastu, nie dziesięciu, po trzech. Ale myślę, że tych kilka dni na spokojnie będzie wytrzymywał, więc to nie jest taki Apple Watch, którego trzeba ładować codziennie albo prawie codziennie. No ale nie jest też w kwestii funkcji. Żeby zacząć korzystać z zegarka, musimy ściągnąć aplikację InfoWear i sparować zegarek przez Bluetooth z naszym smartfonem. No i możemy działać. I będę tak omawiał e, wybrane funkcje, odwołując się zarówno do zegarka, jak i do samej aplikacji, no bo to jest mocno ze sobą powiązane. Interfejs zegarka jest w języku polskim, aplikacja jest też w języku polskim, ale to jest takie tłumaczenie typu Google Translate, bo można znaleźć takie kwiatki jak chociażby oglądaj synchronizację twarzy, gdy chcemy wgrać nową tarczę na zegarek. I podstawowa funkcja zegarka to wyświetlanie godziny. Tu możemy wybrać sobie różne tarcze, a dodatkowe w razie czego ściągnąć z poziomu aplikacji. Miałem jednak ten problem, że właściwie wgranie nowej tarczy czyściło mi poprzednią pobraną. Nie ma jakiegoś takiego zarządzania tarczami, więc było tak, że mamy te domyślnie zainstalowane plus jedną dodatkową, którą sobie wybierzemy. W zależności od tarczy mamy też różne dodatkowe informacje poza godziną, jak chociażby data, ilość przebytych kroków, stan baterii czy puls. I uwaga, dla mnie chyba największa bolączka tego urządzenia to fakt, że tarcze można zmieniać kręcąc pokrętłem. I na początku wygodnie tak się wybierało tarczę, ale w praktyce często zmienia mi się tarcza nieświadomie, bo na przykład zahaczę o nią ubraniem albo przekręcę ją wciskając pokrętło. I to jest dla mnie mega frustrujące, zwłaszcza gdy przyzwyczaję się do danego wyglądu tarczy, chcę szybko zerknąć na godzinę, a tam wita mnie zupełnie nowy układ i może to tylko ja tak mam, ale powiem o tym głośno. I zegarek możemy ustawić, aby wybudzał się obrotem nadgarstka lub wyłącznie przez wciśnięcie pokrętła. Jest też opcja stworzenia harmonogramu, czyli godzin, w których zegarek no nie będzie się sam wybudzał. Na przykład, żeby nie marnować baterii i nie świecić nam w twarz podczas snu. No i tu się przyczepię, że czas pomiędzy obrotem nadgarstka a wybudzeniem jest ciut za długi. To taka sekunda patrzenia się w czarny ekran, żeby zaraz móc odczytać godzinę. Ciągnąc palcem od dołu, możemy przejść do szybkiego menu, gdzie mamy dostęp do szybkich funkcji typu znajdź telefon, możemy wyciszyć powiadomienia, włączyć oszczędzanie baterii, czy zablokować ekran przed przypadkowym dotknięciem. Niestety funkcji dostępnych w szybkim menu nie można zmienić, czyli zostajemy z pakietem zaproponowanym przez producenta.
I do głównego menu wchodzimy, wciskając pokrętło. Możemy wybrać sobie różne układy menu, ale ja zostałem przy tym domyślnym i po menu możemy poruszać się za pomocą pokrętła lub dotyku, ale wejście w wybraną opcję jest wyłącznie realizowane przez dotyk, więc zapomnijcie o obsłudze tego zegarka w rękawiczkach. Jest funkcja działanie, która jest takim odpowiednikiem koła aktywności i tu możemy podejrzeć, ile zrobiliśmy kroków, ile spaliliśmy kalorii i ile czasu staliśmy w danym dniu. Następnie mamy treningi. Treningów jest sporo, według producenta ponad sto dwadzieścia. Oczywiście, że znajdziemy tu takie treningi jak taniec jazzowy, puszczanie latawca czy gra w piłkarzyki, ale podstawowe treningi typu bieganie w terenie, chodzenie w terenie czy jazda na rowerze stacjonarnym też tu na szczęście znajdziemy. I nawet pływanie na supie znalazłem, co dla mnie na plus. No takich rodzajów treningów możemy wgrać do zegarka max dziesięć, a potem trzeba usuwać poprzednie, żeby wgrać przez aplikację kolejne. I w zależności od treningu mam wyświetlane różne parametry. No przy treningu siłowym będą inne niż przy bieganiu, bo wiadomo, że przebyty dystans przy robieniu kolejnej serii na klatę no, nie będzie nas interesował. I historię treningów możemy sprawdzić zarówno z poziomu zegarka, jak i też aplikacji na telefon. Co do dokładności pomiarów, to przy chodzeniu zrobiłem test tysiąca kroków i wyszło mi około dziewięćset dziewięćdziesiąt kroków, więc zawsze musimy brać jakąś poprawkę na dokładność tych pomiarów. Jeśli jesteś casualowym użytkownikiem, no to taki poziom zapewne Ci wystarczy, ale zaawansowani sportowcy mogą czuć się tutaj ograniczeni. No i przechodzimy do pomiarów. Mamy czujniki tętna oraz tlenu we krwi. Tętno może być mierzone cały czas i możemy ustawić sobie alert o przekroczeniu tętna. Natomiast pomiar tlenu trzeba ręcznie wywołać. Porównywałem tętno z pierścieniem Ultrahuman i parametry wychodziły mi zbliżone. I jest też pomiar stresu i można włączyć pomiary e, parametrów snu. Pomiary snu są znośne, dają jakiś ogląd na daną noc. Dla mnie zawsze jakimś tam wyznacznikiem jest to, czy jak się obudzę w nocy, no to czy zegarek to wykryje. Ten zegarek to odnotował, a używałem takich, że mogłem pójść w nocy do łazienki czy lodówki, a według zegarka dalej spałem. I teraz ciekawa kwestia. Według instrukcji w aplikacji możemy go zintegrować, e, to znaczy pobieranie danych z zegarka z aplikacjami typu Apple Zdrowie czy popularna Strava. No ja niestety nie znalazłem aplikacji InfoWear na liście dostępnych do integracji aplikacji. Nie znalazłem też w ogóle opcji w aplikacji InfoWear, o której mówi ta instrukcja. Może coś przeoczyłem, ale mi się nie udało przekazać danych zdrowotnych poza aplikację InfoWear. Jeśli ktoś sobie z tym poradził, to napiszcie to proszę w komentarzu, a przypnę to u góry dla innych. Idziemy dalej. Jest rejestr połączeń i możliwość zapisania sobie ulubionych kontaktów pod szybkie wybieranie, bo za pomocą tego zegarka możemy też rozmawiać. Jak ktoś dzwoni, to wyskakuje nam połączenie przychodzące, które możemy sobie odebrać na zegarku.
I działa to wystarczająco, żeby się dogadać.
I czy możesz zrozumieć, co mówię?
Nie no. Tak. No. Słychać, że jest tak jakby takie dźwięki, no ale wszystko słyszę normalnie.
Natomiast w tych tanich zegarkach ja miewam problem, że w losowych momentach połączenie potrafi mi się przełączyć z iPhone'a na zegarek i jest to dla mnie mega frustrujące, szczególnie w miejscach publicznych. I są też e, notyfikacje o przychodzących na smartfona powiadomieniach. Zegarek też informuje nas za pomocą wbudowanych wibracji. Aplikacji ze wsparciem jest sporo, Instagramy, WhatsAppy, Gmail. A jeśli czegoś nie znajdziemy, to po prostu powiadomienia są wyświetlane jako kategoria Other. Z poziomu zegarka możemy powiadomienie odczytać, ale nie możemy na nie w żaden sposób odpowiedzieć. I warto to podkreślić. I przez ten wspomniany długi czas wybudzania się zegarka po podniesieniu ręki, miałem czasami tak, że coś mi wibruje na ręce, odwracam nadgarstek i jak się ekran zdążył zapalić, to ja już powiadomienia nie widziałem. Na szczęście dostęp do historii powiadomień jest dostępny pod e, przeciągnięciem palcem od góry do dołu. Są też podstawowe funkcje typu kalkulator, alarm, stoper, pogoda, sterowanie muzyką czy latarka, taka, że ekran się po prostu świeci na biało. No i to jest taki podstawowy pakiet funkcji, które działają tak, jak nazwa sugeruje. I warto zaznaczyć, że te ustawienia są niezależne od waszego smartfona, czyli jeśli ustawimy budzik na telefonie, to nie jest tak, że będzie dzwonił nam zegarek. I w drugą stronę. Telefon nie ma pojęcia, że ustawiliśmy budzik na zegarku. Zegarek sam w sobie nie ma dostępu do sieci, więc pogoda synchronizowana jest za pośrednictwem aplikacji, więc ona, tak jak wspominałem, będzie gdzieś tam ciągle obecna. I podsumowując, sporo powiedziałem w tej recenzji o rzeczach, które nie do końca mi pasują, ale chciałbym przypomnieć, że jest to zegarek za sto siedemdziesiąt złotych. Jak za taką cenę to robi naprawdę sporo. Wygląda nie najgorzej, a w zestawie jeszcze mamy dwa paski. Wyświetla powiadomienia, można zmieniać muzykę, są podstawowe funkcje zdrowotne, może nas motywować do treningów, jest wodoodporność i można przez niego rozmawiać. To może być ciekawa opcja na start albo na jakiś prezent dla kogoś, kto chce sprawdzić, no czy smartwatch jest dla niego. Dla bardziej wymagających użytkowników na dłuższą metę będzie brakowało tu funkcji i wytrzymałości. No tu nie ma płatności zbliżeniowych N F C, nie zsynchronizujecie sobie kalendarza, nie ma takiej pełnej współpracy pomiędzy urządzeniami, tak aby nie było trzeba ustawiać osobnych budzików. Stacja do ładowania mogłaby trzymać mocniej. Czasami software łapał jakieś bugi. Raz mi się zegarek totalnie zawiesił, innym razem wyświetlił jakieś historyczne powiadomienie ze stosu powiadomień zamiast najnowsze. Natomiast z tego wszystkiego to mnie najbardziej irytowały dwie rzeczy. Po pierwsze, zmiana tarcz z poziomu pokrętła.
No nie było dnia, żebym nie zobaczył przypadkowej tarczy zegarka. Po drugie, to co wspomniałem, czas wybudzenia zegarka jest ciut za długi. Przy każdym zerknięciu na zegarek jest to taka sekunda, kiedy patrzę w czarny ekran. Jeśli jesteście w stanie przeżyć ze wspomnianymi niedogodnościami, to myślę, że będziecie zadowoleni z tego zegarka. Zamykając klamrą pytanie z początku, czy smartwatch za mniej niż dwieście złotych może mieć sens? Tak, jeśli wasze potrzeby zamykają się w dostępnych w nim funkcjach. Ja wiem, że to jest ciut za mało dla mnie. No dobra, może takie pięć razy ciut za mało, ale do tych wniosków doszedłem, zaczynając kiedyś właśnie od jednej z takich właśnie tanich opcji. I ja to w ogóle jestem dziwnym przykładem, bo wróciłem do analogowych zegarków, ale to jest temat chyba na inną historię. To tyle z mojej strony. E, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!